Siema. Rodzinka w terenie dotarła na miejsce. Dziś będziemy chodzić po lesie. Fajne tereny. Nie jest za ciepło. Tu chłopaki na motorach mają ciekawe trasy. No ja bym się nie odważył. Ale dobra. Zobaczymy, co nam przyniesie las. Chyba jakieś krągłości. Chyba jakieś niespodzianki wpadną. Jak sądzisz, Kacper?
Raczej będę.
<laughs> Raczej będą, to dobrze. No to co?
Muszę. Zapraszamy do oglądania.
Tak? I lecimy w teren.
Jak to rodzinka.
<laughs> Tak jest, młody. Lecimy do pierwszego. Hej. Witamy. Rodzinka przy pierwszym dołeczku.
Siema.
I pierwszy sygnałek. I moniaczek. I jest to jest to piąteczka. Pięć groszy. Rocznik. Strzelaj, młody.
Nie wiem.
Czekaj, ja też nie mogę przetrzeć. Więc dowiemy się
Za chwilę.
za chwilę, tak. Przy następnym dołku już będzie czysty. <laughs> Up. I szukamy z powrotem. Jest czujne oko młodego. Dobra, lecimy.
Dalej.
Hej, hej. Witamy. Kolejny dołeczek zaświecił się nam tu. Ale niestety jakaś za jakieś zawieszki. O. Zaświeciło nam w oczach jak sroce. No ale ale przynajmniej młody.
Po wyczyszczeniu tu jest siedemdziesiąty pierwszy.
No jak żeśmy obiecali. Tak, tak jest.
Jest data.
Dobra. Lecimy dalej. O, jest, delikatnie go tam widać. Piąteczkę, pięć fenoli, ale tragicznie wygląda. Hansowi się dostało. Dobra. Lecimy. Kolejny dołeczek.
Tym razem siekiera.
<laughs> Pierwsza nasza. Nie? Młode.
Hmm.
Ale już zgryziona zębem czasu. Ale kawał. Kawał żelastwa. Taki zamrożony bardziej pieniądz, nie?
Hmm.
Dobra.
Odnowić?
A znowu nie bardzo młody. Jej żywot już zakończony. Lecimy. Lecimy dalej. Sygnałów sporo. Wszelakich. Więc jest dobrze. Hej. I cyk. Nieopodal siekiereczki. Kolejny sygnałek. Siedzi tam
Łuska.
łuseczka. Tak?
Tak.
Jest. Jest i łuska pierwsza.
Hmm? Dzisiaj.
Dokładnie. Dobra. Lecimy dalej. Hej, hej. I kolejny sygnałek. Tym razem kopać nie było trzeba. Co tam mamy? Za sztylet.
Nowy.
To chyba nie był nożyk.
Nie.
Co?
Chyba nie był raczej.
Pokaż. Zobaczymy, co to. Co to za...
Krzyża.
Odgara? Coś? Chyba tak, niestety. To nie sztylet, nie bagnet. <laughs>
No, da się kopać.
No to jak złamiemy sztyłówę, to będziesz leciał.
Mhm.
Dobra. Uciekamy dalej. Hej.
Hej.
Pomału rodzinka przemierza lasy. I kolejny, kolejny krążek.
Krążek.
Młodego tam do odczytania. Będzie coś z tego?
Chyba nie.
Nie? Może jednak. O. I?
Coś tu wychodzi. Chyba. No. Zobacz.
Coś tu, no. Ale to chyba będzie fenolek. Chyba.
No właśnie, chyba.
Zobaczymy. Tak, jedyneczka to jest chyba. Chyba jeden fenolek. Kiedyś był. Lecimy.
Dalej.
Tak jest. Hej. Jesteśmy. Kolejny dołeczek. Dość płyciutko. Można zakopać, bo tym razem to będzie co? Jajko <laughs> niespodzianka.
Co to będzie?
Co to będzie? Dajesz, młody. Młody jajo znalazł. No pokaż, co to?
Jest monetka.
Co było w tym jajko? Okrąglaczek to było wiadomo. Ale co? Co to będzie? Łup. A to chyba będą halerzyki. A, bo tak. No jest, zgadza się. W jajko niespodziance.
Było halerze.
Tak jest. Dwa halerzyki.
Szkoda, że takim słabym stanem.
No coś te monety. Ważne, że są.
Hmm.
Stan się poprawi na pewno. <laughs> Jajko. Jajko, gdzie jest jajko? Jajko dało krąglaczka.
A wcześniej ptaczka.
A <laughs> wcześniej to.
Ptaszka.
Siema. Młody się zawziął. Mówi, że jajko bierze ze sobą.
Hmm.
Zobaczymy.
Czy wytrzyma?
Tak.
A raczej na pewno.
A teraz mrówki nam tu gdzieś o, gdzieś pilnują monetki. Jest tu. A co to? I mamy dwa grosze współczesne. Biło ładnie.
Gdzieś znalazło pewnie i się schowało se.
<laughs> Przyniosły?
Hmm.
Jedenasty. Dobra. Dwa grosze. Okrąglaczek. Jajo dalej. Na szczęście może one będzie.
Hmm.
Będzie jajko niespodzianka.
Hmm.
Dobra. Może odpoczniemy i napijemy się, co nie, młody? Tak zrobimy. Dobra. Góreczki niezłe. Więc krótka przerwa. Hej. Siema, siema. Młody jajko zostawił, tak?
Tak.
<laughs> A całe było?
Tak.
Czy prawie?
Prawie. Nie było całe, muszę powiedzieć.
I... Tak, młody ma preparat, tak?
Hmm.
No. <laughs> Odświeżacz. I młody znalazł pierwszego grzyba, tak?
Tak.
Gniewusa. No.
Prawie nie rusz.
Prawie nieruszony.
Prawie, bo to...
I co jeszcze żeśmy znaleźli?
Teraz mamy
Okrąglaczka. O, jest tu taki młody, <laughs> nie psikaj mnie z zaskoczenia. O, już go tu widzimy. pięćdziesiąt groszy albo dwadzieścia.
dwadzieścia groszy.
Tak jest. dwadzieścia groszy. Ameliniowe. Z sześćdziesiątego piątego roku. <laughs> No i fajnie. Lecimy dalej. Co jeszcze nam tu? Las. Uuu, grzyb wyskoczył. Hej. Cyk. Młody dalej wędruje z grzybem. Zobaczymy znów jak daleko. A tym razem wyskoczył tu zjedzony. Gdzie to? Dwa grosiwa międzywojenne, ale o, ciężko powiedzieć, że, że to moneta.
W ogóle to w ogóle okrągłe.
No. Był okrąglaczek.
Właśnie był. Kiedy?
Ojej, ależ stan. Ale wychodzą, no. Na początku myślałem, że może jakiś ogryzek, ale czegoś cie... coś ciekawszego. A tu? No dobra. Dwa grosze międzywojenne też cieszą. O, grzybek się pokazał. Lecimy dalej, hej.
Jesteśmy.
Jesteśmy dalej przy tych samych dziurach. Jeszcze żeśmy machli. I jeszcze wyskoczyła. Oj, skacze. Skacze jak żaba. I jeszcze trzecia monetka. Ameliniowa.
Złotówka? Nie.
dwadzieścia groszy, czyli dwa siedemdziesiąt.
<laughs> Jest dwadzieścia grosiwów.
Tak jest. Wszystko. Trzy monetki w jednym miejscu. Dobra, lecimy.
Dalej.
Dalej. Jesteśmy na małej łączce. Tym razem polmosik, ale młody. Mówi, że taki kolorowy to.
Mam takiego, tylko niebieskiego.
<laughs> Dziś takiego jeszcze nie masz.
Tego koloru.
No.
Tu był z boku napis Bielsko-Biała, tylko go teraz zgniotło. Tu widać Bielsko.
Tak? No widziałeś? Pokaż, zademonstruj. Koszerna.
Tradycyjna koszerna wódka. Cyk. Bierzesz do kolekcji?
No.
Dobra, lecimy.
Da.
I niedaleko od Polmosów.
Mamy coś teraz fajnego.
Tak. Fajne, no takie.
To jest zawieszka. Jest napisane powiat Biało Bia, Biało Krakowska tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy.
Biała będzie. Ósma albo trzeci.
Nie, to jest ós, ósemeczka.
Tak?
Tak.
Pokaż. No, ja bym tu... No, zobaczymy co to. Trójka czy ósemka, nic no ale co to? Co to? Może...
Był.
No. Ciekawe. Poczytamy. Co to? Jakaś od... No dobra, no fajne. Do rozszyfrowania. A lubimy takie zagadki.
Hmm?
Dobra, lecimy.
A jeśli ktoś wie, niech pisze w komentarzach.
Pewnie. Lecimy, lecimy dalej. Hej, hej. Jesteśmy. Kolejny dołeczek. Dość płyciutko. Można zakopać, bo tym razem to będzie co? Jajko <laughs> niespodzianka.
Co to będzie?
<laughs> Co to będzie? Dajesz, młody. Młody jajo znalazł. No pokaż, co to?
Jest moneta.
Co było w tym jajko? Okrąglaczek to było wiadomo. Ale co? Co to będzie? Łup. A to chyba będą halerzyki. A, bo tak. No jest, zgadza się. W jajko niespodziance.
Było halerze.
Tak jest. Dwa halerzyki.
Szkoda, że taki słaby stan.
No coś te monety. Ważne, że są.
Hmm?
Stan się poprawi na pewno. <laughs> Jajko. Jajko, gdzie jest jajko? Jajko dało krąglaczka.
A wcześniej ptaczka.
A <laughs> wcześniej ptaszka.
Ptaszka.
No i dobrze, młody. Dobra, lecimy.
Hej.
Młody dali taszcze.
Hmm?
Grzybki. Dzisiaj sporo sygnałów.
Tym razem zapalniczka. Czy co to jest?
Hmm, zapalniczka.
Jak kamień. <laughs> Wygląda strasznie.
Zapalniczka. Zapalniczka peryle. I monet mamy tu. O, proszę.
Hmm.
A dzieci się ogniem nie bawią.
Już tego się nawet otworzyć nie da.
Dobra, dobra.
Nie da. <laughs>
Zardzewiała. No ale jest zapalara. O, się tu pięknie przedziera kolor. Dobra, lecimy. Hej. Litek. Przerwa. O, młody, pochwal się.
Nowego grzyba mamy.
No, <laughs> coraz większe. Nie wiem, jak ty to będziesz nosił. Dobra, a co tu mamy? Cóż my to tu, Kacper? O, gołębia my machli. Ameliniowego. I to jest chyba rocznik był dziewięćdziesiąty siódmy. Jeszcze jest tu gdzieś go. O, poprzedni. Poprzedni po przejściach. Dobra. Dwa gołębie.
Albo jeden z dwoma.
Albo co?
Albo jeden z dwoma obrączkami.
Oj, oj, no nie przesadzaj, młody. Ale i takie są, no przecież. Dobra. Lecimy dalej szukać grzybów. <laughs>
Mone.
O i monet. Tak jest. Dobra. Lecimy, hej. Tyk. Rodzinka na ścieżce. Uszczeliła moniaczka. Na początku wydawał się zwykły P R L-ek. Ale wcale nie jest taki P R L-ek, bo jest dokładnie w sumie. Tutaj się zakręcił, ale patrzcie, co jest z drugiej strony. <laughs> Też orzełek.
Jakiś dziwny ten P R L.
<laughs> Normalnie odwrot, tak? Nie, tak za, no, no odwrotka P R L, no. Ale ja, ja tego jeszcze tego jeszcze nie było. Zlepiły się dwie monety. Ale to taki orzełek to na dwójce zawsze był tej.
Hmm.
Czekaj, bo tu nie chcę. No, mamy go w całej.
Mamy teraz raczej nie jedną monetkę, a dwie.
Tak. Depozyt.
Taki mini bardzo.
O, fajnie, fajnie. Superowo. Można czarnego kciuka pokazać. Dobra. Lecimy dalej. No fajne. Nie będziemy go odklejać. Taki już zostanie. Na wieki wieków.
Amen.
<laughs> Dobra. Lecimy, hej.
I koniec poszukiwań. Tu żeśmy zaczynali. Tu zakończymy. <laughs> Młodego grzyby wyglądają słabo, ale <laughs> doniósł. A co my mamy?
Pierwszy fancior.
O tak, pierwszy fancior, tak jest.
Siekiera.
Shakira. Wielka. A co mogę powiedzieć? Sporo, sporo my tego <laughs> natrzepali, nakopali.
Nasze pary.
Jak mówiłem, pocisku było dość sporo, tu parę powyciąganek. Łuseczki.
To też temat
Tak, tu nawet jest, o, klin od siekiery.
monety.
Tak, nie, jeszcze do monetek zajdziemy na końcu. Jakaś klamerka, zapalniczkę młody troszkę poczyścił.
Podczyści.
Tu jest ten kawałeczek, tu jest młodego polmosiki.
Skarby dzisiejsze.
Tak jest, skarbeńki. Gołębie. Tu mamy tylko co.
Chyba obrączki angielskie.
Ciężko to czyścić, bo to zaraz nic nie będzie widać, ale poszukamy, co to mamy.
Ale dowiedzieliśmy.
Tu mamy fenolki.
Jak zawsze słaby stan. Chociaż nie zawsze.
No, no ostatnio nawet takie wychodziły. No teraz takie oto jakie są. P R L-ek ameliniowy. Halerzyki. Mamy cztery sztuki. Pięciogroszóweczkę. Współczesne. Dwa złote, dwa grosze.
Mamy dwa orełki.
Dwa orełki. No i tu są wuj programu. Dwa orełki. Cyk, cyk. I to na pewno, bo dwójkę też żeśmy znaleźli. Więc mamy komplet. No ale hicior tutaj teraz.
A jeden halerz jeszcze z jajka niespodzianki.
I, a jeszcze, jeszcze zapomnieliśmy o międzywojennym, który już bardzo słabiutko wygląda, ale jest.
Wyskoczył. Jajo. No.
No, ile młody tych monet?
siedemnaście?
Tak?
piętnaście, sorry.
Ale jedna podwójna. Tak?
A właśnie.
<laughs> szesnaście. No troszeczkę żeśmy las przeczyścili. Dobra. Będziemy kończyć. Do następnego. Subskrybować, lajkować, komentować.
Hej.
Rodzinka zaprasza na następny film. Hej, hej.